Prezydent Rafał Dutkiewicz wręczył listy gratulacyjne i przyznał nagrody finansowe dla 85 utytułowanych sportowców za osiągnięcia w roku ubiegłym, reprezentujących w sumie 18 dyscyplin. Uhonorowanych zostało również 43 trenerów z wrocławskich klubów sportowych, którzy przygotowywali medalistów Mistrzostw Świata i Europy.
Lista nagrodzonych była dłuższa niż w ubiegłym roku. 85 osób otrzymało nagrody finansowe z miasta. Jeśli chodzi o wysokość nagród, to wysokość tych nagród reguluje uchwała, którą przyjęła Rada Miejska w ubiegłym roku. I według taryfikatora, według tej uchwały przyznawane są nagrody.
Przez 10 lat tradycji tej nagrody wyróżniono 754 osoby, przyznając im w sumie 3,5 miliona złotych. Daje to nieco ponad 4,5 tysiąca złotych dla sportowca. Nie brakowało tutaj osób, które uprawiają dyscypliny, na które ewidentnie brakuje pieniędzy, a mimo wszystko wytrwałość pozwala na osiągnięcie sukcesu.
Świadczy to o pracy i tych sportowców, trenerów i również klubu. Uważam, że jeżeli ktoś bardzo lubi robić to, czym się zajmuje i robi to z wielką pasją, osiąga sukces.
Taka ilość wybitnych postaci z regionu cieszy, ponieważ swoje sukcesy zawdzięczają głównie sobie i pracy swojego trenera. Pamiętajmy również, że za 2 lata we Wrocławiu odbędą się World Games, czyli Światowe Igrzyska Sportów Nieolimpijskich. Impreza pociągnie za sobą remonty wielu obiektów sportowych i jeszcze bardziej umożliwi uprawianie sportu, w tym mniej popularnych dyscyplin, co powinno jeszcze zwiększyć liczbę sukcesów.